Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami kolejna produkcja, o której prawdopodobnie mogliście nigdy nie słyszeć, a która, kto wie, może kiedyś pojawi się na jakichś wielkich kanałach i w sumie, żeby tylko raz się tak zdarzyło, że opisywałem jakąś grę, którą potem nagle zaczęli wszyscy opisywać, ale dobra, jedziemy. Obok rogali i gierek hack and slash w moim rankingu, powiedzmy taki delikatnie mówiąc, fajności są tytuły oparte o simowe zarządzanie czymś. Prison Architect, Cities Skylines, gry typu Tycoon, gdzie mamy jakiś biznes podwładnych i go po prostu rozwijamy, i kilka takich gierek gdzieś tam macie w prawym górnym rogu w systemie kart. Przed wami jedna z takich produkcji wyłowiona na Steamie. SimAirport to prawdopodobnie jeden z nielicznych tycoonów, em, takich gierek simowych, gdzie wcielamy się w zarządcę lotniska. Chociaż niestety oceny na Steamie w momencie robienia materiału to zaledwie w większości pozytywne, czyli gdzieś w tej gierce musi być jakaś mocna rysa, mocna wada, ale to też spróbujemy tutaj opisać. No inne plany na inne gierki, jakie mam na kanale w planach, znajdziecie w podpiętym poście na dole albo też na Facebooku, bo bardzo często się pojawiają bardzo fajne propozycje różnych gier, a ja powiedzmy taką listę zawsze mam troszeczkę przygotowaną. Może jednym z powodów nieco słabszych ocen dla tej gry, no jest cena oficjalna. Na Steamie to dwadzieścia dwa euro. Na G dwa znajdziemy ofertę od siedemnaście i pół euro. No i kurde, powiem wam, że plan Tycoona w formie budowania własnego lotniska kręci mnie dość mocno i to mi się bardzo spodobało na początek. I gdyby ten tytuł jednak okazał się równie dobrze zrobiony jak Prison Architect, no to myślę, że byłoby to coś ciekawego. Niestety, już na samym początku gra pokazuje nam, jak bardzo jest tworzona przez deweloperów dla nich samych. To jest bardzo często spotykana sytuacja, kiedy deweloperzy robią grę i w ogóle nie tłumaczą tego, jak w nią grać. Oni doskonale wiedzą, jak mają to robić, bo to w końcu ich produkcja, ale przeciętny nowy gracz w tej grze no po prostu nie wie, za co się złapać. Nie mamy opcji samouczka, czy nawet pop-upów wskazujących, co i jak działa i dlaczego to jest tak zrobione. Stworzyć możemy grę na dwa sposoby, albo z mniejszą ilością hajsu i gotowym już schematem działającego początkowego lotniska, albo od zera, mając więcej hajsu i opcją postawienia wszystkiego ręcznie. Wybrałem po czasie tę drugą opcję, jednak no, tu jest kolejny zgrzyt. Strefy pracy naszych ludzi są oznaczone bazowo na dole mapy, czyli na przykład strefy wyrzutu śmieci albo dostarczania towarów i warto te strefy sobie zaznaczyć, po prostu przenieść gdzieś indziej. Głównym problemem mojego pierwszego lotniska był po prostu wszechobecny syf i latanie załogi po prostu na drugi koniec mapy, żeby wyrzucić śmieci. No, nie chciałbym tyle latać, gdyby mama mi powiedziała: idź wyrzuć śmieci. No, te strefy trzeba sobie po prostu przenieść i zrobić po swojemu. I ta gra pobiła rekord w moim przypadku w ilości klikania nowa gra, rozpocznij od nowa, bo poziom frustracji brakiem jakiegokolwiek opisu, co jak powinno być zrobione, by działało, no tutaj ten poziom frustracji brał górę. Jednak kiedy już przebolałem to wszystko, to kurde, Kurde, naprawdę okazało się to dość wciągające i te całe planowanie, budowanie okazało się być bardzo przyjemne. Na początku trzeba zrobić na przykład główny hall, następnie salę, gdzie są odbierane, wiecie, bagaże, gdzie się kupuje bilety, gdzie się stoi w kolejce i stęka. Do tego przydałaby się jakaś poczekalnia, jakieś toalety. Chwilę potem rozkmina bierze, że trzeba by wydzielić strefę bezpieczną, czyli robimy specjalne pomieszczenie, gdzie pasażerowie będą y, przeszukiwani, macani, skanowani i gdzie fotki y, cycatych lasek będą spływać na for... Czana. Powiedziałem to? Dobra, nieważne. Przydałoby się też postawić z dwie kawiarenki, by po prostu ludzie mieli gdzie co jeść, tak? Zaczynamy też zauważać, że są tutaj jakby dwie strefy, bezpieczna i, jakby to powiedzieć teoretycznie, niebezpieczna, tak? One powinny być od siebie oddzielone. Robimy salę odlotów, stawiamy fotele do siedzenia, stolik obsługi na przykład odlotów, doczepiamy to wszystko do rękawa. No niektóre rzeczy trzeba trochę łączyć, podobnie jak to miało miejsce chyba... Chyba wydaje mi się, że w Prison Architect, czyli po prostu trzeba jakiś stolik do czegoś podłączyć, tak, żeby to obsługiwało całą resztę. Słów kilka o tym, czego nie zczaiłem chyba przez dobre dwadzieścia trzydzieści minut rozgrywki, czyli jak sprawić, by w końcu coś do nas podleciało, żeby na naszym lotnisku zaczęło coś lądować. Klikając u góry ekranu na popularność lotniska, możemy wybrać kontrakty, na przykład na obsługę iluś tam samolotów rano, wieczorem, nocą, różnego typu i tak dalej. Do tego trzeba czasami różnych ulepszeń naszego lotniska, na przykład wieża kontroli lotów, nocne oświetlenie pasa startowego, większy terminal i tak dalej, i tak dalej. Są też badania, podobne w sumie do tego z Prison Architect, czyli mamy wydać ileś hajsu i mieć odpowiednie opcje, na przykład w biurze zatrudnionych roboli, takich jakichś tam pracowników biurowych. Pieniądze zarabiamy za wykorzystywanie lotniska, bilety za postój, sprzedaż rzeczy w restauracjach lub po prostu rzeczy z automatów. Regularnie musimy też płacić pensję i za obsługę na przykład wywozu śmieci. Szkoda tylko, że lotnisko działa jakby dwadzieścia cztery godziny na dobę. No to nie jest nic niezwykłego, tak? Ale chodzi o to, że nasi pracownicy to tacy niewolnicy, którzy podpisują umowę na jedną zmianę. Do końca życia. Pasażerowie mają tradycyjnie swoje humory, nasza popularność spada, jeżeli muszą długo stać w kolejkach, jeżeli lotnisko jest brzydkie, jeżeli nie mają się gdzie odpryskać, jeżeli jest po prostu syf, brudno, albo ich lot jest opóźniony, bo też możemy sobie przestawiać loty, jeżeli na przykład planujemy jakąś przebudowę, a nie zdążymy obsłużyć jakiegoś samolotu. Niestety poziom rozbudowania tej produkcji nie jest tak duży i każdy pasażer ma mniej więcej takie same zachcianki, jest praktycznie identyczny, każdy pasażer jest klonem innego pasażera, no nie licząc ewentualnie wyglądu. Brakuje też czynników losowych, które niby wkrótce się tutaj mają pojawić, no i niestety nie ma czegoś takiego, że wpakują nam się tutaj terroryści, więc ten cały system bezpieczeństwa też trochę jest o kant dupy rozbić. Finalnie rzecz biorąc, pomysł na grę jest bardzo dobry, ale z jej wykonaniem jest dużo, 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 dużo gorzej. Jest koszmarnie duża ilość nieprzewidzianych sytuacji przez twórców, przykładowo wywożenie śmieci. Mamy specjalny pas, taki rozdzielony z głównego pasa, gdzieś w całej tej wielkiej konstrukcji lotniska, gdzieś podjeżdża na przykład do zrzutu śmieciarka, ale gość, który wynosi śmieci, Robi to z prędkością wylewu. Po czterdziestu minutach grania mamy pełne wysypisko, tak samo z ciężarówkami, z rzeczami do zbudowania. Stanie sobie taki robol z ciężarówką z jakimiś, nie wiem, krzesłami, pokaże środkowego fakalca wszystkim wokół i rozwali się na wybranym pasie, bo on musi spacerkiem zanieść paczuszkę. Na tle całej tej fajnie współpracującej ze sobą i dość dobrze działającej mechaniki pasażerów i po prostu tego em, bukowania tych wszystkich samolotów i tak dalej, wsadzania tam pasażerów, niestety na tym wszystkim cień kładzie się wylewowa inteligencja pracowników oraz pojazdów. Ja po jakimś czasie miałem całe lotnisko zakorkowane, nic nie działało, bo po prostu jeden koleś rozwalił się na pasie i ma wszystko w dupie. By czerpać więcej przyjemności z tej gry, trzeba po prostu do niej mocno przysiąść, zaplanować swoje lotnisko, znieść te wszystkie błędy, opracować trasy przechodzenia pasażerów, bo bardzo często lubią się bagować czy wieszać na drzwiach albo na innych tego typu rzeczach. To jest bardzo z jednej strony dobrze zrobione, bo wszystko działa, a z drugiej strony nie działa, czyli no jak się zdarzy błąd, to wszystko się wali. Planowanie korytarzy, zamkniętych stref bezpieczeństwa, kuchni, restauracji, planowanie kolejnego terminalu, lotniska, nawet ma to wszystko sporo sensu i potrafi być przyjemne. Twórcy muszą jednak poświęcić ogrom pracy na praktycznie każdy element swojej gierki, łatanie błędów, które potrafią zawalić całą rozgrywkę. Od siebie pozostawię więc miniaturkę przeciętną, standardową, niebieską, jakby, czyli po prostu ani dobrą, ani złą, taką jakby wybitnie bez emocji. Tyle.